Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A moim Państwa gościem jest dzisiaj pan dr Jakub Duszczyk, chemik, toksykolog, specjalista Inżynierii Ochrony Środowiska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie doktorze, jaka jest pierwsza myśl toksykologa, chemika, gdy słyszy i widzi w mediach palące się składowisko toksycznych odpadów?
Kiedy widzę i słyszę o informacjach tych, które pokazują nam palące się odpady, bez względu czy to są odpady komunalne, czy to są odpady niebezpieczne, to pierwsza myśl jest taka, no, co uległo spaleniu, ale też drugie to co zostało wyemitowane do środowiska, no bo mamy dwie różne emisje albo trzy różne emisje, i tą gazową, i to, co ulega emitowaniu w postaci ciekłej, bezpośrednio w postaci ciekłej do wód powierzchniowych, ale i również to, co się przedostało do gruntu. Więc tutaj tak zawsze myślę trzytorowo, co i w jakim stopniu uległo zanieczyszczeniu. To jest taka pierwsza myśl.
My dzisiaj tak naprawdę w 100% nadal nie wiemy, co było składowane w tej hali w Przylepie, ale te badania, które były tam przeprowadzone kilka lat temu, wskazywały na to, że były tam m.in. N-winylkarbozolu, peksylen, metylobenzen, toluen, ksyleny i tym podobne. W hali mogły być składowane również radioaktywne materiały do wykonywania zdjęć rentgenowskich, około 5000 ton. To przeraża?
No tak, to przeraża. Po pierwsze te substancje, które pan wymienił, to są substancje palne, bardzo łatwopalne. Też druga kwestia, podejrzewam i nie podejrzewam, jestem tego pewien, te substancje nie były na pewno składowane w postaci czystej. Jeszcze się nigdy nie spotkałem z sytuacją, by na składowisku odpadów były przechowywane substancje w postaci czystej, przechowywane albo magazynowane, albo składowane. Więc na pewno te substancje, które pan wymienił, na pewno były zanieczyszczone i na pewno nie były to substancje czyste, na pewno były w postaci mieszanin, łącznie z innymi. Podejrzewam, że tam również były i żywice, bo zawsze z tych odpadów, które badałem, tego typu substancje były w mieszaninie żywic, albo z pozostałościami lakierów, albo po pozostałości farb, bo to jest taki w 98% nierozłączny składnik. A te, jeżeli chodzi o odpady radioaktywne, no też zależy, Ile ich tam było rzeczywiście?
No ale jeśli kilka lat temu były informacje o tym, że te substancje tylko w momencie, gdy były tam przechowywane, to wokół tego składowiska promieniowanie było dwudziestokrotnie przekroczone, to co to oznacza?
W jakiej formie? Czy to były...
Że już wtedy, przed pożarem.
Jeżeli przed pożarem, jeżeli wtedy było dwudziestokrotne przekroczenie, a połowiczny rozpad tych pierwiastków, które są wykorzystywane w rentgenografii, no nie jest aż tak odległy, no więc można się spodziewać, że te substancje uległy wyemitowaniu do środowiska. Teraz główna rola jest tu służb środowiskowych, by rzeczywiście określić poziom skażenia i zanieczyszczenia.
Czy mieszkańcy pana zdaniem wtedy tego dnia powinni zostać kategorycznie ewakuowani?
Tak, no to jest moje zdanie, to jest moja opinia, że rzeczywiście ci mieszkańcy powinni być ewakuowani, przesiedleni okresowo, chociaż na ten jeden, dwa dni gdzieś w jakieś bezpieczne miejsce. No na pewno takie by się zorganizowało i takie by się znalazło. No, nie sądzę, że takiego miejsca jakiejś sali gimnastycznej nie można było na szybko zorganizować. Na przykład. Druga kwestia to jest w takich przypadkach zawsze powinna zadziałać zasada prewencji. No jeżeli nie wiem, co się dzieje, jeżeli nie wiem, z czym mam do czynienia, lepiej dmuchać na zimno, jak to się potocznie mówi, by mi nikt nie zarzucił później, że czegoś nie dopełniłem. No, tak to powinno wyglądać. A jeżeli by się okazało, że rzeczywiście takiego zagrożenia nie było, no to oczywiście nic by się nie stało, wielkiego nic by się nie stało, ale miałbym czyste sumienie, że dopełniłem wszystkich obowiązków i dopełniłem tego, by mieszkańcy okoliczni, mieszkańcy mieli zapewnione bezpieczeństwo. A później można się zastanawiać, czy to było rzeczywiście no, potrzebne, czy niepotrzebne, ale zawsze w takich przypadkach, no, i to powtarzam wielokrotnie, nie powinny grać pierwsze miejsce pieniądze, a bezpieczeństwo, bezpieczeństwo ludzi i zdrowie, bo zdrowie się ma tylko jedno, a jeżeli widzi się palące się odpady, odpady niewiadomego pochodzenia, ale jeżeli widzimy, że beczki, które tam się znajdują, są odrzucane na kilkanaście czy kilkadziesiąt metrów w górę, no to można jedynie podejrzewać, że w tych beczkach albo jest coś wybuchowego, albo bardzo łatwopalnego. No oczywiście pomijam kwestię tego, że te beczki, które były zamknięte, ten wzrost ciśnienia też spowodował wewnątrz ich, że te beczki fruwały w lewo i w prawo, ale już to powinno dawać nam do zrozumienia, że No nie jest tam składowany nawóz, czy nie są tam składowane odpady rolnicze, a na pewno są składowane jakieś <clears throat> palne, czy łatwopalne, czy niebezpieczne odpady. No.
Panie doktorze, w takim razie podczas takiego pożaru, bo chciałbym też podzielić to na takie dwie fazy, tego co się dzieje w czasie pożaru do momentu jego ugaszenia, co stanowi największe zagrożenie dla mieszkańców, którzy są w okolicy?
Produkty spalania, to jest pierwsze. Produkty spalania, czyli te produkty gazowe, które powstają w wyniku spalania, no te zawierają zawsze w sobie najwięcej tych najgroźniejszych substancji, bo są to lotne substancje, to raz. Jeżeli są to substancje lotne, to łatwo migrujące i przez błony komórkowe, czy przez błony w ogóle komórkowe, czy roślin, czy zwierząt, a człowiek też jest zwierzęciem. Dwa, no to takie produkty gazowe, oprócz tych gazowych, zawierają również w sobie pyły i te pyły właśnie żeśmy mogli zaobserwować, bo jeżeli widzimy czarny dym palących się materiałów, to na pewno on zawiera w sobie sadzę. No sadza jako czysty, praktycznie czysty węgiel ma strukturę porowatą i ta struktura porowata chłonie wszystkie te substancje toksyczne jak taki węgiel aktywny. No. A jeżeli chłonie te wszystkie substancje, no to niesie za sobą. Więc tutaj pytanie, na co byli narażeni mieszkańcy? Otóż ci mieszkańcy byli narażeni przede wszystkim na pyły, które zawierały w sobie węglowodory, różnego rodzaju węglowodory, metale ciężkie też w takich pyłach świetnie się transportują, więc to jest raz. Druga kwestia to jest pozostałość po spaleniu również. No, jeżeli uległo coś spaleniu i wyemitował się gaz, no to pozostaje albo ciecz, albo żużel. No, jeżeli chodzi o ciecz, no to ta głównie powstaje w wyniku gaszenia takiego pożaru. I oczywiście będzie ona zawierała wszystko to, co się w wodzie rozpuszcza i wszystko to, co zostało wymyte. No i oczywiście kolejny odpad, bo tutaj mamy trzy rodzaje odpadu, ten gazowy i ciekły i pozostałość. Pozostałość po spaleniu to również jest odpad, odpad niebezpieczny. Wszystko to, co nie zostało wyemitowane, to pozostało na miejscu, a jeżeli pozostało na miejscu, to teraz pytanie, w jaki sposób ten materiał jest zabezpieczony. To jest główne pytanie.
To
I co ten materiał w sobie zawiera przede wszystkim, te żużle, te popioły popaleniskowe, bo na podstawie analizy samych popiołów popaleniskowych też możemy się dowiedzieć, co było składowane.
czyli te wody pogaśnicze dzisiaj i pogorzelisko to jest dzisiaj największe zagrożenie, to co pozostało?
Tak, teraz, no ja myślę, że tam już tych wód pożarniczych to tam już nie ma, bo albo część wyparowała, albo po prostu część gdzieś spłynęła albo do najbliższego cieku wodnego, albo po prostu wniknęła w głąb ziemi. A to, co pozostało, no to te żużle i popioły popaleniskowe należałoby no, usunąć albo zabezpieczyć, tak, bo jeżeli to jest niezabezpieczone, to wszystkie opady atmosferyczne, które mają z tym materiałem kontakt, oczywiście dalej wymywają te substancje, które tam się znalazły, a podejrzewam, że w tych żużlach i popiołach popaleniskowych na pewno będą metale ciężkie, na pewno będą te substancje, które się nie spaliły i materiały niepalne, wobec czego no, teraz pytanie, w jaki sposób te popaleniskowe odpady zostały zabezpieczone.
Panie doktorze, dzisiaj jesteśmy już 10 dni od czasu tej katastrofy ekologicznej. Da się jakkolwiek uznać, że dla ludzi, dla środowiska w jakikolwiek sposób sytuacja została opanowana, czy absolutnie nie?
Nigdy takiej możliwości nie można wykluczyć. Jeżeli chodzi o pożary i takie katastrofy ekologiczne, ten monitoring powinien być prowadzony ciągle. No po pierwsze od tego mamy służby państwowe wyspecjalizowane do tego i uprawnione do tego, które powinny się tym zajmować. No czasem się tym nie zajmują, więc a to już pozostawmy na marginesie. Natomiast bardzo, bardzo ważną kwestią jest monitoring, ciągły monitoring tego środowiska, które tam jest, bo to jest takie środowisko lokalne i one teraz powinno podlegać kontroli. Czy jest stabilny ten teren, ale mówię o tym terenie, który jest powierzchniowo, czyli ten teren, który zawiera w sobie pozostałości po spaleniu, po pożarze, czy on jest stabilny, czy te substancje nie ulegają wymywaniu, jeżeli ulegają w jakimś stopniu, w jakim stężeniu te substancje ulegają wymyciu i do gleby, i do środowiska wodnego. A jeżeli, bo mówi się, że tam były, że tam są, ja nigdy na tym terenie tam nie byłem, ale mówi się, że tam są wokół gdzieś w pobliżu ogródki działkowe. No to powinno też być zbadane. Gleba i ja również tu bym zbadał warzywa, no jeżeli można takie pobrać warzywa, no sprawdzić, czy rzeczywiście uległy skażeniu. Ale druga kwestia i o tym na pewno służby państwowe zapomniały, bo zresztą z tych ekspertyz, które wydałem, zawsze o tym zapominały. Bardzo dobrze by takie służby pobrały również próby tła, by sprawdzić i porównać rzeczywiście z tłem, takim tłem nieskażonym, czyli pobranym jak najdalej z tego miejsca pożaru, by sprawdzić i porównać rzeczywiście, jak się ma środowisko przed pożarem, a jak się ma środowisko po pożarze.
I wtedy można relatywnie odnosić te wyniki, czyli wyniki popożarowe, wyniki gleby, wyniki gleby, wyniki z wody i wyniki z warzyw, jeżeli takie możemy pobrać, z próbami tła i wtedy je porównać. No bo jeżeli inspekcja środowiska zbadała tylko nam materiał po pożarze i glebę, i wodę, no to tak naprawdę będziemy mieć informację o stanie środowiska po pożarze, ale bardzo ważne jest to, by porównać te wyniki z próbkami odniesienia i wtedy możemy wnioskować, w jakim stopniu uległo środowisko skażeniu i czy w ogóle uległo skażeniu.
Panie doktorze, lubuski Wojewódzki Inspektor Ochrony Środowiska powiedział dwie rzeczy, o które chciałem pana zapytać, że nie można sugerować się aktualnymi pozytywnymi wynikami badań, bo one w każdej chwili mogą się zmienić, oraz to, że największą obawą są metale ciężkie, które w środowisku migrują i tak naprawdę nie ma na nie sposobu.
No takie stwierdzenie troszkę, takie bezpieczne stwierdzenie, tak bym to powiedział, i takie ogólne, bo z tego stwierdzenia nic tak naprawdę nie wynika. No to, że metale ciężkie są w środowisku, to my wiemy nie od dziś. Bardzo ogólne stwierdzenie i myślę, że bardzo bezpieczne dla osoby, która taki wniosek stworzyła. No z tego stwierdzenia nic nie wynika.
Ale to, że nie możemy dzisiaj sugerować się tymi wynikami badań, co to znaczy? Dlaczego te wyniki, które dzisiaj są publikowane, wody czy gleby, one są dobre? Z czego to może wynikać?
No albo są dobre, albo są niedobre, bo wynik może być albo ponad normę, albo w normie. No poniżej normy, jeżeli jest poniżej.
No to, co jest publikowane, jest w normie, ale właśnie lubuski Inspektor Ochrony Środowiska mówi, żeby się tym nie sugerować na ten moment.
No jeżeli takie stwierdzenie padło, to znakiem, że jeżeli mamy się nie sugerować tymi wynikami, no to znaczy, że były albo pobierane kolejne próby do badań i będą jeszcze nowsze wyniki, albo będą kolejne wyniki. Zaraz przyjdę.
Tam mają problem, nie?
Albo mają nowe wyniki, albo ten teren jest jeszcze niestabilny. I tak naprawdę i teraz pytanie, co zrobić z tymi odpadami, które tam się znalazły, bo to od nich teraz zależy i od tych substancji popaleniskowych wszystko zależy, co i jak będzie postępował i skażenie środowiska, i gleby, i wody, no bo
No ale jeśli wczoraj została podana publicznie informacja lubuskiej Państwowej Wojewódzkiej Inspektor Sanitarnej, że odradza jedzenie warzyw z ogródków przydomowych czy też ogródków działkowych, to też jest taka ostrożność tylko, czy to jest kwestia przygotowania się właśnie na to, że te wyniki badań przyjdą negatywne? W sensie negatywne, w sensie niedobre w ten sposób.
I jedno, i drugie. Albo te wyniki są, były już próby pobrane i czekamy na wyniki, albo te wyniki wyszły niedobre i po prostu chcemy pobrać nowe próbki i sprawdzić, czy coś lepszego z tego wyjdzie. Albo trzecie rozwiązanie to jest taka z grubsza ostrożność.
Panie doktorze, jeśli polityk mówi na drugi dzień po wybuchu tego pożaru, gdy on tak naprawdę dopiero jest dogaszany, że nie było ani jednego momentu, w którym zdrowie lub życie mieszkańców byłoby zagrożone, to to są odpowiedzialne słowa?
No, takie nie bardzo odpowiedzialne, no bo od razu zakładamy, że nic się nie stało i nie ma zagrożenia. Widzimy palące się odpady i od razu z góry zakładamy, że nie ma zagrożenia. Bardzo bezpieczne stwierdzenie na przerost.
No właśnie, bezpieczne czy niebezpieczne dla mieszkańców?
Dla osoby, która to wypowiada, bardzo bezpieczne stwierdzenie, bo to jest i coś powiedzieć, i nic nie powiedzieć. Natomiast dla mieszkańców to jest żadna informacja. Jeżeli ktoś nas zapewnia, że palące się odpady nie zagrażają i środowisku, i życiu, i zdrowiu, może życiu nie, ale i zdrowiu, no to to jest, no można stwierdzić, że to jest kłamstwo trochę, no bo na jakiej podstawie ja tak twierdzę, skoro nie wiem, co tam się znajdowało, nie mam wyników badań. A z drugiej strony to, co powtarzam i będę powtarzał niejednokrotnie, i idzie za tym logika. No jeżeli, a mam z takimi sprawami bardzo często do czynienia, jeżeli ktoś spala w domu, w swoim palenisku domowym, w piecu kilka butelek PET, oczywiście nie pochwalam tego, przychodzi Straż Miejska, nakłada mandat z uwagi na potężne zagrożenie środowiska i skażenie powietrza, to co teraz mają ci mieszkańcy, którzy taki mandat dostali, stwierdzić, jeżeli tutaj uległo spaleniu około 5 tysięcy czy ponad 5 tysięcy ton odpadów i ktoś mówi z rangi polityków, że takiego zagrożenia nie ma.
Panie doktorze, jakie dzisiaj jest największe zagrożenie dla mieszkańców? Jakie jest też, jakie długofalowe konsekwencje mogą dla nich być? Bo niektórzy mówią, no, że dzisiaj zostało dogaszone, trzeba to pogorzelisko sprzątnąć, to jest jedna kwestia, ale to, co oni od dnia wybuchu tam wdychali, ta gleba, te skażone wody gruntowe, co to będzie oznaczało w dłuższej perspektywie, za 5, 10 lat, może za rok?
Ciężko teraz określić, co będzie to oznaczało. Po prostu co może oznaczać albo trwałe skażenie, albo skażenie, które będzie po prostu tego terenu dotyczyło przez kilka kolejnych lat.
A co może oznaczać? A jeśli chodzi o życie i zdrowie mieszkańców, samych ludzi?
No, o życie i zdrowie. No tutaj na też zdrowie działa bardzo wiele czynników. Natomiast jeżeli do tych wszystkich czynników i aktywności życiowej i odpowiedniej diety dołożymy jeszcze skażenie środowiska, które teraz nastąpiło i które miało te kilka dni temu miejsce, no to może to oznaczać, że tacy ludzie, ci mieszkańcy mogą zachorować szybciej na pewne jednostki chorobowe.
Ale samo to, co się wydarzyło, też może wpłynąć na ich zdrowie, czyli osoby zdrowe, które potencjalnie mogłyby być zdrowe przez kolejne 50 lat, mogą z tego powodu zachorować?
No tak. Tak, oczywiście, że tak. Tu mamy długofalowe i odwleczone w czasie skutki zdrowotne. <clears throat> Tego typu odpady, jeżeli ulegają spaleniu i jeżeli produkty gazowe zawierają w sobie węglowodory, szczególnie te aromatyczne i wielopierścieniowe, i czy osoba i mieszkańcy byli na takie produkty gazowe wystawieni, na ich działanie byli wystawieni, no to oczywiście nie miało to pozytywnego skutku, a negatywny skutek. I takie skutki ci ludzie, ci mieszkańcy odczują za kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt lat, bo to nie jest powiedziane, że za kilkanaście lat, bo to jeszcze tutaj warunki osobnicze należy doliczyć, ale za kilkanaście, kilkadziesiąt lat na pewno, może nie na pewno, ale pewnie taki pożar mógłby się przyczynić wtedy do wystąpienia jakiejś jednostki chorobowej.
I panie doktorze, na koniec pytanie, jeśli ktoś mówi o lubuskim Czarnobylu, to przesadza i histeryzuje, czy są podstawy, żeby tak twierdzić?
W Czarnobylu żeśmy mieli informację, co tam, jaka substancja, czy jakie pierwiastki się znajdowały. Tutaj nie mamy takiej informacji, więc tak z grubsza nie jest to przesada, bo tak naprawdę nie wiemy, co tam się znajdowało do końca i nie wiemy, jakie jest skażenie, bo druga kwestia, w jakim stopniu, w jaki sposób służby środowiska prowadzą monitoring środowiska i w jakim kierunku. Więc to nie jest przesadne stwierdzenie, taki lokalny Czarnobyl, bo tak naprawdę nie wiemy, co tam się znajdowało i nie mamy takich relatywnych wyników badań. Takie badania powinny być w takich sytuacjach upubliczniane.
No więc chyba będziemy wszyscy na to czekać.
A tych wyników
Miejmy nadzieję, że to okaże się tylko nic niegroźnym wydarzeniem, ale chyba mieszkańcy już nie do końca w to wierzą, ale zobaczymy. Bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Doktor Jakub Duszczyk, chemik, toksykolog, specjalista Inżynierii Ochrony Środowiska.
ja również.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.